Dyrektora Jana Szramkę, aby ten dąb zasadził z panią nadleśniczą Elżbietą Gostkowską, która w ten sposób uczci swojego poprzednika. I proszę, by w tej uroczystości, w tym akcie asystował też na znak pamięci dyrektor oddziału gdańskiego instytucji, która jest powołana po to, by tę pamięć przechowywać, pan dyrektor Mirosław Golon. Proszę Państwa o przystąpienie do aktu sadzenia.